Duża zmiana na YouTubie przed nami. Czy widziałeś, że YouTube eksploruje zakładkę dla Ciebie? Chodzi o to, że wcześniej TikTok bardzo mocno zmienił reguły gry i sprawił, że Instagram musiał się dostosować i sprawić, żeby nie pokazywać się tylko ludziom, którzy Cię obserwują, ale ludziom, którzy Cię nie znają. I teraz to samo robi YouTube, czyli idzie w ślady TikToka. Chodzi o to, i to jest bardzo duża szansa dla małych twórców, że możesz publikować co 2-3 dni materiały na swojego YouTube'a i nawet mając 200 obserwujących, jesteś w stanie każdym materiałem trafić do wąsko sprecyzowanej Twojej grupy odbiorców. I to jest mega dobra informacja i już widzę, że ludzie, którzy produkują content w Stanach, zaczynają to robić nie co tydzień, tylko robią to już codziennie albo co drugi dzień i w każdym filmiku przedstawiają się tak, jakby cały czas do kogoś na nowo się zwracali, cały czas się przedstawiają, co zrobili, co osiągnęli, co z tego filmu wyciągniesz. To jest mega ciekawe, bo to jest duża szansa dla osób, które mają niewiele subskrypcji, żeby budować zasięgi, tak jak wcześniej to było na Instagram Reelsach albo na początku na TikToku, że robiąc regularnie rolki, byliście w stanie zrobić po 150-200 tysięcy po prostu dlatego, że nikt wcześniej tego nie robił. To może być znakomita szansa dla małych twórców, stąd ja też zamierzam bardzo często zacząć publikować nie raz w tygodniu, ale może nawet co drugi dzień materiał na YouTube'a, bo widzę w tym dużą szansę biznesową. Daj znać, czy widziałeś w ogóle, że coś takiego się dzieje i jestem ciekawy, czy masz jakieś doświadczenie w tym zakresie.